Ze względu.
Więc tak jak płot drewniany wiosną trzeba impregnować impregnatami tłuszczowymi, tak i nasze paznokcie trzeba impregnować tłustymi preparatami.
No to teraz przejdźmy jeszcze może do manikiuru i tak z grubej rury, że tak powiem, brzydko zacznę, czyli hybryda. No, mówi się o tym, że ona jest wręcz rakotwórcza, co akurat jest związane bardziej z lampą może UV, którą się utwardza, niż samymi lakierami.
Tak.
No ale generalnie, mimo że lubimy te hybrydy, bo wiadomo, nie odpryskują, super to wygląda przez kilka tygodni i tak dalej, no jednak nie jest to dla paznokci chyba najlepszy forma manikiuru, więc powiedz o tym parę słów.
Tak, zwłaszcza, że tak, bo chodzi o te lampy ultrafioletowe. Płytka paznokciowa jest absolutnie przepuszczalna, jeśli chodzi o ultrafiolet i może absolutnie dochodzić do uszkodzenia tego łożyska i macierzy paznokciowej przez promieniowanie ultrafioletowe, co może doprowadzać po pierwsze do bardzo przyspieszonego starzenia tych tkanek, bo okazuje się, że wszystkie te procesy, które obserwujemy na twarzy pod wpływem ultrafioletu, one też mogą pojawiać się właśnie w obszarze tych tkanek, które są pod płytką paznokciową.